Zero. Jo, siemaneczko, dzi- dzisiaj będziemy grali w opy z Michałem, a to mój kuzyn.
Siemano, widzowie.
Pierwszy raz gramy. O, już idzie. Cwaniak, ale go wyprzedziłem, widzowie. To jest proste. Panato. Twoje schody nie pójdą. <laughs> Ale go strollowałem, widzowie.
Tak.
<laughs> Idę sobie. A my dzisiaj robimy wyścig.
Widzowie, na kolejny odcinek, jak zostawicie więcej tysięcy łapek, dokupimy sobie dwadzieścia robuxów każdemu.
Ja już wydałem sto trzy.
Nie no, pięćdziesiąt.
Ej, Michał, ja wydałem już sto trzy Robuxy, wi- widzowie. Podglądajcie swój film do końca. Oglądajcie moje filmy. A wiesz, że...
Ej, powiedz mówi, żeby na mnie zaczekał.
Nie, robimy wyścig. Co? Robimy wyścig. <laughs>
No, niby na co?
Robimy wyścig. Jak widzowie nie wiedzieli. Chciałem im powiedzieć.
To ja nie robię.
<laughs> A, to taki nubek jesteś. Oki, idziemy. Widzowie, y, czterysta łapek w górę i kolejny film więcej o Lucky, znaczy nie Lucky Blocka, tylko o tych, um, o, o, o oby, o par, oby.
O parkurach.
A jak chcecie jeszcze takich więcej odcinków, ja poczekam.
Widzowie, jak zostawicie więcej łapek w górę, to ja się zastanowię, czy się nauczyć parkura.
Ok. To my poczekamy tutaj na Michała, bo trochę długo.
Tylko musi być tysiąc łapek w górę.
Oki, teraz czekamy na Michała i się widzimy. Oki, jesteśmy.
Siemako, tak.
Widzowie, przyszedł tutaj Michał. E, no, idziemy. Na... Naprawdę jesteś, Michał, taki wolny. Y, y, naprawdę on nie ma Robuxów. Ta moja koszulka kosztowała pie- tam chyba dwa czy pięć Robuxów. Jak takie info, jak chcecie też kupić. Ej, wiesz jaki... Wiesz jaki... A gdzie Michał? Michał. Michał, patrz na ten trik, jak to się zeskakuje. Patrz na to, Michał. Okej, pokazuję mu trik, bo inaczej nie wiem, co mu się wyszło z tym. E, wiesz, że musisz, Michał, w te trzy pszczoły.
No nie chcesz. Albo...
Nie.
Okej, to nie robimy. A gdzie jesteś, Michał? Bo ja jestem na zielonym.
A ląduję na powierzchni.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Na początku mapy.
Chodź. Patrzcie, widzowie, na to. <laughs> Widzieliście to, widzowie? Ale go strollowałem. Oś kurde, ale się wytrollowałem. Widzowie, idziemy dalej. Ja idę dalej. Widzowie. Okej, jesteśmy już tutaj. Ok. Ej, Michał, jak, jak tu jedziesz, to musisz podskoczyć, bo cię inaczej wywali. Okej, bo mu widziałem, powiedziałem info. I może mu też kiedyś za...
Popchnąłeś mnie!
<laughs> Widzowie, jak ym, chcecie kolejne filmy, to zostaw z nim, to zostawcie y, tysiąc łapek w górę. I no, a do tego, y, jak chcecie więcej takich odcinków z oby, to też czterdzieści łapek w górę. Mm, znaczy tysiąc łapek w górę albo czterdzieści mnie nie obchodzi. Napiszę w komentarzach. A, a mu kiedyś też może założę na YouTube'a. Może mu też kiedyś YouTube'a założę i będzie sobie, wiecie,
Dobra, nauczyłem się triku.
nagrywać. No, mogę mu wstawić na YouTube'a. No, jak chcecie mu kanał zrobić, yy, napiszcie w komentarzu, to może zrobię.
Jak dobije się u Marcela pięć milionów, to swój kanał własny, ale ma być pięć równe milionów.
<laughs>
Inaczej tak...
Nie pięć równe milionów, o czym ty gadasz? Nie będzie takie pięć równe milionów, bo on nie wie, że ja nie mam jeszcze tak dużo subskrypcji, widzowie, bo tylko was jest czternaście dopiero. Jak coś. Michał, czekam na ciebie.
Eee.
Poczekajmy, widzowie, ale jak chcecie, żeby to było szybciej, to robię. Widzowie, on tutaj jest. O, zginął.
No wiem, czekaj tam, bo specjalnie to zrobiłem.
A tak, a on taki, to idziemy. Teraz, kurde, chyba. Ale widzowie, jak chcecie więcej takich filmów, to czterdzieści łapek w górę i nagrywamy więcej takich filmów.
Y, no, no jak chcecie, to z Michałem więcej, to może też czterdzieści łapek w górę. Mniejsza z tym. Napiszę wam i tak w komentarzu. O kurde. Ej, wiesz, że to są takie panato. Ja robię na, na skillu. Wiecie, że Michał tak dobrze nie umie robić parkury, bo gra na telefonie, a ja na iPadzie?
No, jest trochę różnic, co? Ja siedzę widzowie teraz w kultach, nie powiem.
Ja już go wyprzedziłem.
Powiedzieć wam jaka godzina dokładnie. Na to, a godzina dwudziesta osiem, dziewięć.
Wiecie,
A Marcel, będziemy może kiedyś nagrywać?
wiesz, że jest dwudziesta dziewięć? Co? Wami. Okej, już jest tu Michał. E, tutaj jest. E, no idzie, mnie wyprzedził właśnie, bo poczekałem na niego, bo jestem lepszy w-, od niego w parkurach na, na telefonie, bo on ma, on ma stary telefon. Nie, nie ma swojego. Jakbyście nie widzieli, to wam na info powiem. Poczekaj tam na mnie. Nie tak za szybko. Ej, widzowie. Jak na niego czekam, a on mi tak y, ucieka. Czajcie. Wiecie, to jest jakaś dziwne. Gdzie ty jesteś? Ty u mnie? Ej, ty jesteś z tyłu.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem przy-, ty, ja jestem, ty jesteś z tyłu mnie. Zobacz, ja przeszłem tę kulę. No widzowie, jestem dalej i znowu go wyprzedziłem, bo jestem na iPadzie.
I się baguję, bo umarłem.
Mu się baguje. To nie dziwcie się, że on jest słaby w parkurach. Mu baguje telefon. Może całego przejdziemy Easy Obby. Bo też Easy Obby macie link w opisie i dołączajcie na Bacon Team grupę hashtag Bacon Team, bo jest mega fajna i ja nawet jej używać. Nawet mój kolega, który się nazywa Bacon Team, polecam wam i Koziksa
Napiszcie condition Q.
i Patrycję Frydrych. Co, Michał? Ja jestem daleko.
Czekaj na mnie, albo przyjdź do mnie.
Wiesz, że ja jestem... Yy, ty jesteś tu u mnie? Zobacz. Ty jesteś na tych kwadratach kręconych.
Widzowie, jaki on... Ja idę. Widzowie, nie będziemy czekali na niego już. Bo, bo on jest za wolny po prostu.
Aha. No, to ja żegnam się z odcinkiem.
Co ty... Czemu ty jesteś taki słaby w parkury? Powiedz mi naprawdę.
Plecaki na sklepie w PiSie.
I czemu mnie nie słychać? No bo mm, ty coś polecał i tego nie polecam wam, bo niefajne to jest. Um, ten, ten sklep jest niefajny i wam nie polecam. I nie mówię wam o tym. Tak, to był koniec na dzisiaj i to kolejny film.
Żegnamy was.
czterdzieści łap w górę i, i kolejny obby.
Kolejny filmik będzie za dosłownie godzinkę.
Pa!
Bo po prostu taki czas.
Tak, też za godzinkę będzie, ale jak chcecie, też będzie jutro.
Nie wiem, może, nie wiem. Zaraz się do widzenia.
No.